Pytaliście, jak to jest z chorobami u wielodzietnych. Otóż nastąpił efekt domina. Co prawda nie wszyscy są jeszcze chorzy, ale to właśnie widzicie Tosię, ośmioletnią, której robię czosnuszkę. Filip, trzynastoletni, też jest chory. Ale za to Czaruś i dziewczyny mają się dobrze. Gracie też już czuje się lepiej. A tutaj robię specjalne takie malowanie na ból gardła. Wieczorem chciałam poczytać trochę książkę, ale zaczepiała mnie Ela. A tutaj tak dziewczynki sobie oglądają bajeczkę razem z Czarusiem. Zrobiłam też naturalny antybiotyk. No i na zdrowie. Wieczorem trochę wygłupów, przytulania i szykujemy się do spania.
Hello. Hello. Hello.